Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na unboxing, a więc rozpakowywanie zestawu produkcji Sequre termopęseta HT140. Zestaw ten jest dostarczany w takim praktycznym etui z zamknięciem na zamek błyskawiczny i w zależności od wyposażenia, co otrzymujemy w takim zestawie. Przede wszystkim właśnie jest różnica, jeżeli chodzi o wyposażenie oraz zastosowane groty, które są już firmowo wsadzone w tej termopensecie. A więc tutaj jest widoczna ta sama termopęseta. Tak ona się prezentuje. Proszę zobaczyć. Teraz do tej kamery. Precyzyjny sprzęt. I co otrzymujemy w zestawie? Na razie tą termopensetę odkładam na bok. Jak widzimy, to jest ten zestaw taki full, który posiada przede wszystkim tą szybką ładowarkę Power Delivery 65 W lub Quick Charge 3.0. Tutaj widoczne będą wszystkie te napisy. I mamy taki tutaj ten adapter. Proszę zobaczyć. Wkładamy i mamy już tą wtyczkę przystosowaną do standardu europejskiego. A więc tutaj mamy tą ładowarkę. Tutaj jest metalowa podstawka z gumową, tutaj jest guma. Jest dosyć ciężka, nawet w sumie zaraz zważymy to wszystko. Co jeszcze mamy? Tutaj mamy gąbka oraz uchwyt do tej podstawki. Za chwilkę to rozpakuję. Jest też przewód USB typu C. Czuję, że to jest miękki przewód, bardzo elastyczny. Jest też na wtyczkach nadrukowane logo producenta. I tutaj mamy kod QR do zeskanowania instrukcji. I widzimy, że tutaj jest ta piankowa wytłoczka. Gdy po skończonej pracy możemy to wszystko odłożyć, prawda? To jest ważne, gdy na przykład będziemy używali tej termopensety gdzieś w trakcie wyjazdów. A więc teraz zaprezentuję, jak wygląda ta podstawka złożona. Mam już tą podstawkę złożoną, gąbeczka umieszczona jest w tym miejscu. Tak oto wygląda. I tą termopensetę odkładamy właśnie w ten sposób. Proszę zobaczyć. I ona wtedy tam w trakcie spoczynku może ładnie tutaj leżeć. Teraz w sumie dla formalności, skoro wspominałem, że zważymy te zestawy, to zobaczymy, jaka jest waga samej tej podstawki. Ponad, bo ta waga jest do 100 gramów, a więc swoje waży, a sama termopęseta 50 gramów z małym kawałeczkiem. Ok.
Zanim jeszcze tutaj przejdziemy do omówienia budowy, to możemy zobaczyć, jak ta termopęseta wygląda, że tak powiem, w rzeczywistości, bo tutaj Państwo nie mają wyobrażenia. Tutaj jeszcze w tym zestawie oczywiście są dwa klucze imbusowe i trzy zapasowe, nie, cztery, gdzieś była czwarta śrubeczka do tego zestawu oraz wkrętak. Jak ta pęseta prezentuje się na tle popularnych przedmiotów. Tutaj zrobię zbliżenie. Proszę zobaczyć. To jest naprawdę taka termopęseta do precyzyjnych prac. Tutaj mam banknot 100-złotowy i tutaj to są te groty C210. Ewentualnie jak ta termopęseta wygląda w porównaniu z taką jedną z precyzyjnych lutownic, to jest TS100, którą posiadam. I widzimy, że te TS100 zawsze się wydawały, że to są małe, precyzyjne lutownice, a to są jeszcze mniejsze gabaryty. Ewentualnie tutaj mamy długopis, prawda? I proszę zobaczyć, nawet czasami długopis jest większy niż ta termopęseta. Widzą Państwo, że to jest naprawdę precyzyjny sprzęt. Mam tutaj jeszcze taki wzornik, tą linijkę, którą zawsze pokazuję. I proszę zobaczyć tutaj te końcówki i gdzie są te elementy elektroniczne. Ok. Tak to wygląda. I zaczynając od najmniejszych tych elementów 0,402, bo głównie ta termopęseta jest właśnie do elementów takich pojedynczych SMD. Tutaj 0,603, widzą Państwo, 0,805, 1206 i tak ona właśnie się prezentuje. Ok. A załóżmy, gdy mamy taką płytkę drukowaną już prawdziwą, to zobaczmy, jak to wygląda w tej chwili. Jak najbardziej godna polecenia, bo naprawdę ma te wymiary, proszę zobaczyć, widzą Państwo w tej kamerze górnej, że można swobodnie operować. Ok, odkładam teraz te płytki drukowane. Jak ta termopęseta jest zbudowana. A więc tutaj tu już są te groty, tutaj na niebiesko są gumowana taka rękojeść i tutaj mamy możliwość wykonywania operacji, jakby dostosowywania rozwarcia do szerokości tego elementu. Są dwa przyciski sterujące, wyświetlacz OLED i tutaj mamy złącza zasilające, a więc USB-C lub wtyk na zasilacz na złącze standardowe 5,5 na 2,5 i widzimy, że maksymalne napięcie, jakie można doprowadzić, to 28 V, a USB-C standardy Power Delivery 3.0 lub 3.1, też tam chyba było w instrukcji Quick Charge. Tutaj mamy dwie śruby do podłączenia do uziemienia i tutaj są te dwa klucze imbusowe i te groty, one są przymocowane za pomocą czterech takich właśnie śrub. I teraz w sumie specjalnie odkręcę ten jeden grot, nie będę wykręcał tych dwóch, żeby Państwu zaprezentować, w jaki sposób się to wymienia, chociaż tu łatwo się jakby domyśleć, jak te groty C210 wyglądają. To w gruncie rzeczy jest taka jakby modyfikacja tych grotów T12, tylko po prostu one są o wiele bardziej zminiaturyzowane. Ok, odkręciłem te śrubki. Teraz postaram się wyciągnąć ten grot. Proszę zobaczyć, grot C210. Do tej kamery. Tak wygląda z pojedynczym grotem. Ok, z powrotem go wsadźmy. Wkładamy, szczuciem dociskamy i możemy sobie teraz jeszcze wypozycjonować te groty. Tutaj zapomniałem wcześniej o tym powiedzieć. To jest właśnie zestaw z grotami tymi IS, czyli takie stożki pod pewnym kątem zagięte, ale też są dostępne inne groty. Proszę zobaczyć, tutaj będzie widoczny końcówka taka płaska. To jest grot 3.0 FS. Kolejny grot to jest ten sam, który tutaj jest założony w lutownicy. Oraz też grot płaski, taka szpatułka 5 mm. Tak one się prezentują. Zrobię zbliżenie, może to będzie lepiej widoczne z tej perspektywy. Ok. Zanim podłączymy lutownicę do napięcia zasilającego, proponuję sobie zeskanować ten kod QR i rzucić okiem na tą instrukcję obsługi. Proszę zobaczyć, ona jest dostępna w wersji elektronicznej i jest w bardzo sposób przejrzysty opisana. Mamy te parametry techniczne, a więc już nie trzeba ich omawiać. Widzimy, że z HT140 to się bierze z tego, że mamy moc całkowitą 140 W. Tutaj obsługiwane są właśnie widoczne te protokoły szybkiego ładowania i tu mamy rozpisane to całe to menu, bo jak widzimy, jest ten wyświetlacz i już wiemy, że to nie jest taka jakby prosta lutownica, która tylko wskazuje nam temperaturę, ale my mamy możliwość jakby konfigurowania jej pracy. Instrukcja jest bardzo przejrzysta. Tutaj mamy właśnie tą budowę stacji, raczej tej termopensety, prawda? I w jaki sposób już złożyć te elementy, które wcześniej zaprezentowałem. A więc, żeby nie przedłużać, tutaj teraz podłączę moją ładowarkę. Ona ma moc maksymalną 120 W i wykorzystam właśnie to złącze USB typu C.
Słyszeliśmy, był słyszalny dźwięk i robię maksymalne zbliżenie na ten ekran, żebyście Państwo widzieli, jaka jest ewentualnie funkcjonalność tej lutownicy. Jest to widać wyświetlacz typu OLED i widzimy, że są te dwa przyciski, przycisk A i B. Aktualnie wyświetlana temperatura, ustawiona temperatura i tutaj parametry zasilania z tego złącza USB typu C. Możemy regulować sobie tą temperaturę tymi przyciskami, jak widać, od minimalnej temperatury 50 stopni do 500 stopni. Na razie widać, że ta teraz zaczęła pracować, bo dłużej przytrzymałem ten przycisk A, ale wyłączę to w tej chwili, ponieważ nie chcę się poparzyć. Ustawię to 50 stopni i dłużej naciskając ten przycisk B, wchodzimy do tego menu i można się po tym menu poruszać. Gdy chcemy wejść do tego jakby kolejnego poziomu, dłużej przytrzymujemy i widzimy, jakie mamy ustawienia. I tak w mojej ocenie naprawdę już wszystko chyba, co można sobie wymarzyć, jest w tej lutownicy do ustawienia. Chwilę odczekujemy i ten kursor jakby przechodzi nam sam do poziomu wyżej. Wchodzimy teraz do tego menu. Gdy chcemy wyjść, trzeba chwilkę poczekać. Tutaj ustawienia tego chyba wyświetlacza OLED. Można zmienić mu, w jaki sposób on mocno świeci. Na przykład spróbujmy zwiększyć mu tą wartość świecenia do maksymalnych 10 i na zatwierdzenie trzeba chwilkę poczekać. I jeszcze czekamy, aż wyjdzie z tego menu. OK. Teraz tutaj ustawienia jeszcze raz napięciowe. I tutaj możemy sobie ustawić ograniczenie, załóżmy, jakie ma maksymalne napięcie być wejściowe. Jeszcze raz wejdziemy do tego menu. Maksymalny prąd, funkcja kalibracji. I tutaj tego i kalibracji nie będziemy przechodzili, bo ta lutownica jeszcze była praktycznie nieużywana, więc takiej nie ma potrzeby jakby przeprowadzania kalibracji. Poczekamy, aż wyjdziemy z tego menu. A już chyba jednak sam zaczął się proces kalibracji. Jeszcze raz ją uruchamiam. Wchodzę do tego menu. I jeszcze tylko nam została zakładka ta About.
gdzie użytkownik widzi te wszystkie ustawienia oraz wersję firmware'u. I więcej już nic nie ma jakby do pracy, do ustawień. Teraz czekamy, aż po prostu wyjdzie nam to menu do tego wyższego. To wszystko automatycznie się jakby odbywa. I gdy użytkownik chce rozpocząć tą pracę na płytce drukowanej, coś tam wylutowywać, prawda, to ustawia sobie tą temperaturę. Ja teraz tutaj specjalnie ustawię temperaturę 50 stopni, bo na razie nie będę nic lutował. Widać, że jest ustawione na 50 stopni. Przytrzymuję ten przycisk dłużej A, pojawił się work i lutownica osiągnęła natychmiast 50 stopni, ponieważ mam wysokowydajne to źródło w postaci zasilacza 120 W. I można po prostu teraz działać. Oczywiście ta temperatura 50 stopni jest za niska, żeby coś rozlutować. To na razie jest tyle, tak żebyście Państwo mieli rozeznanie, co otrzymacie ewentualnie kupując, jak to wygląda jakość wykonania. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest wszystko tak, jak należy. Jeżeli dużo lutujemy elementów SMD, na pewno usprawni nam to pracę. Lutownica oczywiście ta jest do nabycia w firmie Gotronik. Ja troszeczkę nią polutuję, nabędę jakby doświadczenia i zaprezentuję Państwu, w jaki sposób się praktycznie ona sprawdza właśnie w serwisie elektroniki przy lutowaniu, montażu, demontażu elementów SMD. Na tą chwilę dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie.